Dla wielu z dwudziestu kandydatów debata w Detroit będzie ostatnią szansą na odejście. Los Angeles, kandydaci prezydenccy z Partii Demokratycznej w tym tygodniu będą próbowali oderwać się od przeciwników podczas debaty prezydenckiej w Detroit, podzielonej na dwa dni, z których każdy obejmie dziesięciu kandydatów. Sztandary postępowej ideologii Bernie Sanders i Elizabeth Warren wystąpią we wtorek na scenie i będą ulubieńcami wyścigu Joe Biden w środę. Były wiceprezydent Biden, który ma wyraźną, ale malejącą przewagę w sondażach, spotkał się w zeszłym tygodniu z afrykańskimi organizacjami praw człowieka, a także z kilkoma innymi kandydatami. Media wciąż aktywnie dyskutują nad komentarzami prezydenta Donalda Trumpa na temat czterech białych kongresmanek. Demokraci nazywali prezydenta rasistą. Kwestia rasowa stała się istotna w walce między demokratami, gdy senator z Kalifornii Kamala Harris zaczął zadawać Bidenowi niewygodne pytania na ten temat. Podczas czerwcowej debaty w Miami, transmitowanej przez N B C News. Aaron Cole, analityk University of Michigan, przewiduje nowe skandaliczne sytuacje. Ta debata może być ostatnią szansą na pozostawienie śladu dla wielu z tych dwudziestu kandydatów. Powiedział, a najlepszym sposobem na to jest walka z przywódcami, agresja i atak. Biden skrytykował również za to, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku poparł twardą czynność zwalczania przestępczości, która według Harrisa doprowadziła do masowych aresztowań mniejszości. Opóźniony senator ze stanu New Jersey, Cory Booker, złożył podobne oskarżenia przeciwko Bidenowi i może teraz powrócić do tego tematu. Inni analitycy zauważają, że wyborcy są bardziej zainteresowani tematami ekonomicznymi. Myślę, że muszą skupić się na takich kwestiach jak zdrowie, polityka edukacyjna lub tworzenie miejsc pracy, powiedział Michael Traugott z University of Michigan. Senator z Vermont Bernie Sanders w większości sondaży zajmuje drugie miejsce, rozpaczliwie próbując utrzymać separację od innych postępowych polityków, senatora z Massachusetts Elizabeth Warren. Potrzebujemy kampanii wyborczej, która da Amerykanom przypływ energii i entuzjazmu, powiedział.
Debata daje kandydatom szansę bezpośredniego dotarcia do wyborców, co również zrobią w nadchodzących miesiącach podczas lokalnych wydarzeń.